Cześć wszystkim, z tej strony Justyna Ł. Bień z justyna l bień kropka blogspot kropka com. Dzisiaj napotkałam się na forum na pewne zagadnienie, na które stwierdziłam, że odpowiem i zrobię tutorial. Otóż pewną osobę ciekawiło, w jaki sposób można wyróżnić piegi na twarzy modelki. Czyli nie dorabiać je w Photoshopie, nie chodzi o to, żeby je malować samemu, tylko jak je wyróżnić, jak je wydobyć bardziej z twarzy. Um, ostrzegam, zdjęcie jest nieobrobione, tutaj chodzi tylko o piegi, także no wszystkie tutaj odstające włoski i, i tak dalej, tak jakby no sobie będą póki co. A teraz zobaczcie, no w jaki sposób ja to wybyłam, wydobyłam. Tak, mamy bardziej ciemne plamki. Okay, przed i po. I teraz w jaki sposób jest to wykonane? Jak sobie zejdziemy z warstwami na dół, to widać pierwszą warstwę. Hmm, chwilkę ukryję resztę może. Ok. Hmm. Aha, dobra, zrobimy inaczej. Po prostu zrobimy od początku to, co mamy zrobić. To sobie usuniemy. No i teraz tak, kopiujemy sobie naszą warstwę, czyli przenosimy ją tutaj. Następnie idziemy sobie do filtr, przepraszam, obraz, dopasowania, cienie podświetlenia. W cieniach wartość zmieniamy na tyle, żeby była, żeby zdjęcie było dość płaskie. Ono ma być mocno doświetlone w tych takich ciemnych miejscach. Ok, myślę, że pięćdziesiąt dwa procent wystarczy w tym przypadku. Dajemy OK. Jest to, wstępnie mówiąc, wykorzystanie systemu Dragana, prawda? Tylko że wykorzystanie odnośnie piegów. Nie będziemy tutaj zniekształcać ani wyostrzać zbytnio samej cery. Czyli mamy sobie rozjaśnioną warstwę, następnie klikamy na mieszanie kanałów. OK. Koniecznie dajemy na monochromatyczne. Następnie, yy, mając zaznaczone mieszanie kanałów, zmieniamy tryb na nakładka. Mhm. I suwakiem yy, z nazwą czerwony idziemy w lewo. Idziemy w lewo. O, tak aż sobie wydobędziemy Dużo tu tego. Chwileczkę. Dobra. Powiedzmy, że mamy w ten sposób to. Niebie- teraz tak, kolorem niebieskim regulujemy podświetlenia, tak? Czyli im więcej niebieskiego, tym więcej jest tego światła. Ale jak widać, w tym momencie te piegi są bardziej widoczne, tak? <laughs> Wcześniej ich tu nie było za bardzo, natomiast teraz mamy je bardzo widoczne. No dobra, ale teraz co zrobić z tym prześwietleniem, w którym i tak dalej nie widać piegów i z tym, że ona jest cała czerwona. No więc rzeczą, którą robimy najpierw, będzie usunięcie tego koloru czerwonego, więc klikamy maskę dostosowania, barwa nasycenie, ustawiamy kolor czerwony i zmniejszamy go sobie, no powiedzmy tak do tego stopnia, czyli minus czterdzieści jeden, no mniej więcej, przy tym zdjęciu akurat jest idealnie. No dobrze, kolor mamy zmieniony, ale teraz co z tym przepaleniem? Więc robimy tak, dalej idziemy sobie do, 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 do warstwa dostosowania, dopasowania i włączamy kolor selektywny. I w kolorach, w tym momencie, w kolorach selektywnych zaznaczamy kolor biały. I tak jak w tutorialu o usuwaniu przepaleń, tak tutaj dodajemy czerni, czyli prawym, suwakiem czerni idziemy w prawo. O, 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 powiedzmy, że tyle. To jest jeszcze trochę za mało, więc będziemy musieli zejść sobie warstwę pod kolor selektywny i na przykład poziomami bądź krzywymi zmniejszyć jasność tych piegów, które będą tutaj, tak? Dobra. I teraz tak, to musimy zrobić selektywnie, ponieważ mm, nie chcemy mieć tutaj zbyt czarno. Więc odwracamy tą maskę, klikając sobie tutaj na maskę i kontrol I. Odwracamy. Bierzemy sobie duży pędzelek, przepływ powiedzmy jedenaście procent, rozmiar no, duży trochę, no ale dobra, niech będzie, powiedzmy. I jedziemy sobie po tych piegach, które nam tutaj uciekły i których nie widać. Mhm. Właśnie w ten sposób. Możemy też oczywiście dzięki temu, że te warstwy dostosowania nie są, dopasowania nie są zatrzymane na stałe, można troszeczkę obniżyć sobie tę jasność na przykład.
Ale teraz co nam się tu dzieje? Aha, okej. Mhm. Kolor selektywny. Kolor selektywny. Tutaj był troszkę jednak za dużo dodany, więc go zmniejszę. Oj, przepraszam, nie czernie. Czernie mają być tak jak były. Kolor biały. Troszkę zmniejszymy. No okej. Mm. Jeszcze troszeczkę na krzywych. Yy, przyciemnimy jeszcze tutaj te obszary takie ciemne, jasne, przepraszam. Tak, tu troszeczkę usuniemy, bo nie chcemy, żeby było zbyt ciemne. Dobra, teraz co? Teraz sobie te wszystkie warstwy dopasowania, które mamy, razem z tym rozjaśnionym, z rozjaśnioną kopią, zaznaczamy wszystkie. I dajemy do grupy, którą nazwiemy PIEGI plus. PIEGI plus. Mhm. Następnie, mając zaznaczoną grupę PIEGI plus, wciskamy maskę i również ją odwracamy. Ok, to od razu widzimy przed, ale to jeszcze nie koniec, ponieważ my nie możemy no, dodać takiego hardcora, że tak powiem, tej postaci, bo to jest hardcore. <laughs> Tylko musimy to ładnie pędzelkiem odkryć i to tak delikatnie na niskiej przepustowości bądź niskim kryciu. Ja korzystam akurat z tabletu, więc na przepływie tutaj sobie reguluję. Ok, czyli daję na przykład siedem procent, następnie rozmiar pędzla powiedzmy trzysta czterdzieści dziewięć niech będzie. I sobie jadę w tym miejscu, w którym chcę, żeby te piegi były jak najbardziej widoczne. Tutaj troszkę, tutaj. No właśnie. Tego nosa to troszkę za dużo. Troszkę zmieniamy sobie na, płynnie wtedy na czarny kolor i z powrotem jedziemy po nim, żeby troszkę usunąć. Można dodać również na dekolcie piegów, chociaż raczej za dużo się ich nie powinno mieć tutaj, aczkolwiek skoro one są, no to niech sobie będą takie naturalne. Okej. Okay. Troszkę przesadziłam na tym policzku. Dobra. No, może więcej. Okej. Teraz zobaczmy sobie przed i po. Przed i po. Przed i po. I teraz tak, są tu takie elementy lekko prześwietlone. Czyli tutaj, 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 tak. Tu, tu, no i tu. Jeżeli chcemy to usunąć dalej, również już można ponad grupą sobie otworzyć kolor selektywny. Jeszcze raz nowy.
Wchodzimy w kolory białe znowu i dodajemy czerni delikatnie. Tak. Następnie odwracamy warstwę, znaczy się maskę, kontrol I i białym pędzelkiem również na, niskiej, na niskim przepływie bądź niskim kryciu. Oj. I większym pędzelkiem oczywiście idziemy po tych miejscach, które nam za bardzo świecą. Tu tak nam za mocno się. I tutaj, i tutaj, i troszkę tutaj. Ok. Dobra. Czyli to sobie schowam też. Ok, czyli tak nasza postać wygląda z wydobytymi piegami, a tak przed wyglądała. I po, i przed, i po. Jeśli wydaje się nam to zbyt kontrastowe bądź nadal zbyt nasycone, możemy sobie y, pomóc jaskrawością i po prostu troszkę ją zmniejszyć. Aczkolwiek również odwracamy maskę, bo selektywnie to robimy. Znaczy ja uwielbiam robić to selektywnie z tego względu, że no nie wpływa mi to na całą, na całość zdjęcia, tylko na te elementy, które rzeczywiście się zmieniły, a których nie chcę, żeby się zmieniły, tak? Ok. Czyli jeszcze raz. Mm-mm. To sobie już scalę może. Przed i po. Dzięki serdeczne. Mam nadzieję, że Wam się podoba i mam nadzieję, że Wam się przyda. Pozdrawiam serdecznie. Justyna Ł. Bień.